Dzień dobry, moim gościem jest Rafał Chwast, główny technolog firmy EcoTrade, czyli człowiek, który już od ponad 14 lat w EcoTrade dba o to, żebyśmy nie tylko jedli smacznie i zdrowo, ale żeby też to, co jemy, wyglądało apetycznie. Ale Rafale, żeby bardziej uściślić to, to czym w ogóle zajmuje się technolog w firmie EcoTrade?
Dzień dobry przede wszystkim. Może zacznijmy od tego, że firma EcoTrade jest od ponad 30 lat producentem komponentów i dodatków do piekarni, cukierni, w tym kremów śmietanowych, budyniowych, wszelkiej maści surowców, które są potrzebne do wykonania właśnie pieczywa, ciast, galaretek i tak dalej. Więc technolog z tego tytułu odpowiada za to, aby poprawnie te produkty były przedstawiane, produkowane przez naszych odbiorców finalnych, czyli właśnie piekarnie, cukiernie, ale również tworzenie receptur, w które wtłaczamy niejako nasze produkty, surowce, które są wykorzystywane do ciast, które są wykorzystywane do pieczywa i wszelkiego rodzaju garmażerni cukierniczo-piekarniczej, bo również to może być restauracja, hotel czy mała budka z typowymi goframi.
Jasne, ale to jest to, czym ty się zajmujesz jako technolog, jest trochę czym innym niż zajmuje się technolog żywności, prawda?
Tak, technolog żywności jest nastawiony generalnie na dietę, na sposób odżywiania i tak dalej. Natomiast my jesteśmy troszeczkę równorzędni z taką pracą, tylko że my jesteśmy na co dzień, powiedziałbym, tak? My produkujemy ten przysłowiowy codzienny chleb bądź bułkę, czy też te ciasta, drożdżówki, pączki i tak dalej. Więc jakby współdziałamy z tym, co nas otacza na co dzień.
Mhm. Jasne. No właśnie, a propos tego, co nas otacza na co dzień, to powiedz mi, jesteśmy na targach Expo Sweet.
Tak.
Czy jakieś nowości na tych targach? Co nas będzie otaczać niedługo?
Oczywiście, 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 jak zawsze chcemy zaskoczyć i przybliżyć coś nowego naszym klientom, naszym odbiorcom. Więc w tym roku postawiliśmy na pieczywo keto. Jest to pieczywo białkowe ze słonecznikiem, bez mąki pszennej, na mące kokosowej i na mące słonecznikowej. Więc taki przyjemny chlebek, głównie tylko chlebek ze względu na swoją konsystencję, może być wypiekany jako foremkowy. Tutaj zrobiliśmy premierę, tak naprawdę test próbę, jaką klienci będą go oceniać. Jesteśmy już w trzecim dniu, więc widzę, że chyba trafiony produkt. Oprócz tego mamy dwa kremy, krem budyniowy do zagotowania CE, czyli czysta etykieta, pozbawiona wszelkich niepotrzebnych rzeczy, oraz krem śmietanowo-budyniowo-śmietanowy Blanco, czyli taki do wypełnień typu ptysie, Jakieś ciasteczka eklerowe i tak dalej. Więc może być również używane jako przykład w ciastach deserowych.
Mhm. I to jest ciekawy temat, no bo teraz oczywiście jest trend na keto i wy nie kreujecie tych trendów, wy musicie za tymi trendami nadążać.
Nadążać, tak jest.
Kiedyś był pewnie trend niskotłuszczowy, później był trend niskocukrowy, teraz mamy trend niskowęglowodanowy.
Niskocukrowy. Tak jest.
Czy widzisz jako główny technolog jakieś trendy, które za chwilę trafią na rynek, jeśli chodzi o żywność?
Na szczęście jest to tak jak z naszą piękną ziemią. To wszystko gdzieś tam zatacza koło i powraca. Więc jeżeli kilka lat temu, jakieś 5-7 lat temu był mocny nacisk na niskocukrowe, to widzę, że klienci z powrotem o to pytają i jakby ponownie są tym zainteresowani. Więc keto jest jak najbardziej, myślę, ostatnie lata wiodącym tematem. Natomiast niskocukrowe to też jest coś, o co klienci pytają. Również o produkty niskoglutenowe.
Aha, okej, bez glutenu. Właśnie, to też był jeden z trendów, który chyba się nasilił ostatnimi laty.
Tak, nawet wiele, wiele starałem się pod tym tematem przeczytać. Okazało się, że tak naprawdę nie jest to wymuszone. Jeżeli ktoś nie ma jakichś tam objawów, nie musi wcale spożywać tego. Natomiast pewnie wynikiem tego, że te pieczywa stawały się coraz smaczniejsze, no to one miały coraz większy popyt na rynku i bardziej się sprzedawały, bo wiadomo, z nowościami jest o tyle niedobrze, że nie wiemy, co klient zaakceptuje. Tak? My jakby mamy początkowe warianty, z których jakby losowo wybieramy, który będzie najbardziej korzystny, który będzie najbardziej atrakcyjny dla klienta. Z produktami niskocukrowymi no musimy się domyślić, że ten niski cukier będzie się wiązał z tym, że to ciasto będzie odrobinę mniej słodkie albo inaczej słodkie. Jeżeli będzie produkt bezglutenowy, wiadomo, może będzie ten pieczywo nie będzie chrupkie, będzie miało inną wilgotność i tak dalej, i tak dalej. Więc jakby mając coraz większą wiedzę, a tak się z naszym otoczeniem dzieje, jakby więcej akceptujemy, bo jesteśmy mądrzejsi o tą wiedzę i jakby ten produkt jest dla nas bardziej akceptowalny.
Mhm. Powiedz mi, bo powoli zmierzamy do kwestii no, tego, nad czym pracujecie, tego, co tworzycie w kontekście zdrowotnym, ale zanim o tym, to chciałem zapytać Cię, jak dużą rolę odgrywają u Was dietetycy, czy właśnie technolodzy żywności, czy to oni jakby są ważniejszym ogniwem, to oni dyktują portfolio produktów?
Nie, nie. Staramy się z nimi jakby współpracować. Jeżeli mamy klienta, który gdzieś ma właśnie u siebie na zakładzie taką osobę i mają jakieś pomysły, to staramy się jakby w miarę możliwości oczywiście realizować te pomysły. Natomiast u nas osoby, które tworzą te komponenty na samym początku, to też są osoby, które kończyły Wydział Żywienia Technologii, mają jakby też swoje odmianki prywatne, których też jakieś diety ludziom jakby proponują. Więc jakby staramy się nie korzystać tylko z tego, ale też z tego.
Mhm. Okej, no dobrze. No to teraz technologia żywności i zdrowie, to jak bardzo jest przetworzona, jak bardzo, czy jest naturalna. Jakby to są kwestie, które trochę ze sobą kontrastują. No i pytanie, jak to wygląda, jeśli chodzi o produkty EcoTrade? Jak ta kwestia zdrowotności?
Bardzo dużo się zmieniło tak naprawdę. Produkty mają w swoim składzie tylko to, co muszą. Staramy się korzystać ze starych receptur, sprawdzonych receptur. I te produkty, które są jakby wtłaczane w nasze surowce, są mocno przemyślane, mocno przeanalizowane. Nasi dostawcy również mają jakieś wytyczne, które powodują, że te produkty są zdrowsze, bardziej przystępne dla osób, które to spożywają. Więc jakby mamy to przede wszystkim na uwadze, żeby produkty przede wszystkim były bezpieczne, zdrowe. No nie chcę użyć tego słowa, żeby nie szkodziły, ale jakby to jakby idzie w parze z tym, że mają być bezpieczne i zdrowe. Wiadomo, produkty pełnoziarniste, produkty, tak jak już wcześniej wspomnieliśmy, niskocukrowe, czyli właśnie dla tej grupy osób, które no jakby mają ograniczoną swoją sposobność zjedzenia produktu.
Dobra. No i te produkty, które tak skrupulatnie, sumiennie przygotowujecie, dostarczacie do klienta. I teraz tak, pytanie, czy klient jest w stanie je popsuć, czy klient jest w stanie sprawić, że te wasze produkty dopracowane na etapie dietetycznym będą jednak nieco mniej zdrowe niż zakładaliście?
Nie, nie, może nie aż tak, ale oczywiście jesteśmy tylko ludźmi, każdy ma prawo się pomylić, więc tutaj jakby można coś zepsuć, można coś zepsuć sprzętowo, można coś zepsuć omyłkowo, czyli źle zważyć i tak dalej. Ale od tego jesteśmy właśnie my, technolodzy w firmie, którzy odpowiadamy za pełnowartościowe wdrożenie tego produktu klienta od A do Z, czyli ustawienie linii technologicznej, przeszkolenie odpowiednich pracowników, którzy będą to wykonywać i tak dalej, i tak dalej. Więc jakby staramy się w pełni zabezpieczyć, żeby ten finalny klient, który już kupuje ten produkt, miał pełnowartościowy i taki produkt, jakim jest przez nas zamierzony.
Mhm. I to jest równie ważny aspekt, jak się domyślam, co planowanie i produkcja takich tych.
Zgadza się. Tak jest.
Przyznam, że zgłodniałem i bardzo chciałbym spróbować tego chlebusia keto, więc podziękuję Ci za rozmowę.
Zapraszam na stoisko do nas. Dziękuję.
Idziemy zdegustować chleb keto.